Cześć kochane, ja nazywam się Asia Dobosz, jestem makijażystką. Witam Was w kolejnym filmiku makijażowym. Przetestujemy sobie dzisiaj najnowszą paletę od marki Pariens Supermodel. Ale jak zawsze zaczynam od przygotowania cery. Użyłam tutaj toniku od Clinique i wybrałam jako pielęgnację krem pod oczy i krem do twarzy od Charlotte Tilbury. Po przemyśleniu zmieniłam krem do twarzy od Charlotte na ten od Ibry i aplikuję go taką grubszą warstwą. Chcę z niego zrobić taką jakby maskę mocno nawilżającą, a pod oczy już ląduje kremik od Charlotte Tilbury. Nie zapomnijcie także o nawilżeniu i odżywieniu ust. Wtedy każda pomadka będzie wyglądała super. Jeżeli chodzi o podkład, to zdecydowałam się tutaj na podkład od marki Elever i moja modelka Marta, którą na pewno już kojarzycie z moich starych, starych filmików, powiedziała na sam koniec: wow, ale mam Photoshopa na skórze. Bo właśnie takiego pięknego Photoshopa na skórze ten podkład robi, bardzo dobrze się utrzymuje, no w ogóle jest po prostu super. Pod oczy aplikuję korektor od Charlotte Tilbury, on ma mocne krycie, ale też nie jest ciężki pod okiem, więc jeżeli potrzebujecie czegoś mocno kryjącego, to bardzo Wam polecam właśnie ten korektor. Nakładam go pierwsze pędzelkiem, następnie wtłaczam gąbeczką. Jaśniejszego odcienia tego korektora używam do rozjaśnienia twarzy, nakładam go na środek twarzy, czyli czoło, nos, broda oraz tak jakby pod linię konturowania. Już tutaj nam się robi pięknie, tak jakby światłem wykonturowana twarz. Na oczka również korektor od Charlotte. To jest korektor zastygający, więc on idealnie sprawdzi się jako baza pod cienie. Teraz puder od marki Elever. Ostatnio przykleiłam się do tego pudru, bo on też właśnie robi przepięknego Photoshopa na skórze. I uwaga, on też świetnie sprawdza się jako puder pod oczy. Więc tak właśnie nałożyłam go i pod oczy, i na całą buźkę, ale tutaj tym razem nie użyłam pędzla do pudru, a nakładam ten puder właśnie mokrą gąbeczką. Sięgam teraz po paletę do konturowania od Pariens. Paleta nazywa się Wonder Face Palette i to jest naprawdę bardzo uniwersalna paleta. Myślę, że nie będzie osoby, która nie byłaby z niej zadowolona, ponieważ te kolorki są bardzo fajnie mm, wyważone. <laughs> Róż oczywiście nałożyłam na policzki, ale też troszeczkę na czoło, na brodę. Wiecie, to tak sprawia, że makijaż jest taki bardzo spójny. I przechodzę już do aplikacji bronzera. Jak wiecie, ja kocham róż, więc ja wolę jednak, jak tego różu jest troszeczkę więcej na twarzy niż właśnie bronzera. I bronzer aplikuję w taki sposób, aby jak najmocniej zliftingować buźkę. Nakładam go również na czoło, na żuchwę, pod żuchwą, na boki szyi, żeby ta buzia była jak najbardziej wysmuklona. Odrobinkę też na nos. Kolejnym krokiem będzie to makijaż brwi i pamiętajcie, że jeżeli macie taką technikę jak ja, czyli pierwsze robicie twarz, a potem brwi, to musicie te brwi bardzo mocno oczyścić. Dzięki temu właśnie nie będziecie miały takiego nieestetycznego białego nalotu na brwiach. Przechodzę do układania brwi, układam je na mydełko od marki Color Care. Bardzo je lubię, jest niesamowicie trwałe. Gdzieś na TikToku macie jego test, jak próbuję ruszyć brwi po jego aplikacji. No i nie da się, no nie da się.
Aplikuję mydełko, dociskam brwi do skóry, poprawiam pojedyncze włoski i uzupełniam brwi. I tutaj jak zawsze używam palety również od marki Color Care. Jest to paleta z trzema cieniami w chłodniejszej tonacji. Paleta nazywa się Cold Trio. I przechodzimy już do makijażu oka i sięgam po paletę Pariens Supermodel. I pierwszym cieniem, jakiego użyję, to odcień Claudia. Jest to taki beżyk, on nie jest taki czysto matowy, ale nie odbija tak mocno światła, żeby nie nadawał się do zmatowienia miejsca pod brwiami, ale będzie też pięknie wyglądał solo na całej powiece. Sięgam po cień Linda, jest to przepiękny odcień fioletu, takiego niespotykanego fioletu, bardzo mi się podoba i wtłaczam go sobie w zewnętrznym kąciku oka, aż pod załamanie powieki i wyciągam ten cień w, w kształt kociego oka. I to jest super, że ten cień przepięknie się blenduje, totalnie bezproblemowo, a jeżeli chcecie go dołożyć, to ta pierwsza warstwa nie odkleja się, więc nie ma tutaj mowy o żadnych dziurach, prześwitach. Praca z nim to naprawdę czysta przyjemność, a tak jak już mówiłam, ten taki niespotykany odcień jest po prostu boski. Ja myślę, że ten makijaż nada się na makijaż walentynkowy. Co Wy na to? Mamy tutaj odcienie właśnie fioletu, różu, będzie romantycznie. Dajcie znać. A do roztarcia granicy w załamaniu powieki używam odcienia Gigi. Jest to taki słodki, pudrowy róż. Przepiękny odcień i on będzie też świetny do makijaży ślubnych. Na powiekę ruchomą aplikuję bazę pod pigmenty, jest to N Y X Glitter Primer i na niego będę wtłaczać najpiękniejszy cień z palety. Jest to odcień You, zapomniałam Wam go tutaj nagrać właśnie z, w przybliżeniu, ale no zobaczcie po prostu, jak on wygląda na oczach. To jest po prostu obłęd, cudeńko. Po aplikacji tego cienia na płasko sięgam po mały kuleczkowy pędzelek i rozcieram jego granice. Nie chcę tutaj żadnych ostrych odcięć, więc to pomoże mi właśnie w rozblendowaniu granic. Sięgam teraz po cień Cindy, to jest taki jasny, raczej chłodnawy odcień beżu lub bardzo jasnego brązu. Ja chciałam, żeby w tym makijażu główną rolę grała górna powieka, dlatego na dolnej powiece będzie tym razem delikatnie. Aplikuję go na praktycznie całą dolną powiekę, omijam sam wewnętrzny kącik i rozcieram sobie, rozdmuchuję mocno ten cień. Nakładam na linię wodną brązowy eyeliner. Marta uwielbia ciemną linię wodną, dlatego właśnie stwierdziłyśmy, że na taki kolor się zdecydujemy. To też doda takiego lekkiego pazura całemu makijażowi. Cień Naomi, czyli najciemniejszy brązik z palety, ale też nie jest jakoś mega, mega ciemny. Aplikuję w linię rzęs na dolnej powiece, żeby zatrzeć granicę pomiędzy linią wodną a linią rzęs. I przechodzę do makijażu ust. Usta zaczynam od obrysowania ich konturówką od Apolki. Pierwsze ściągnęłam sobie tą maskę nawilżającą, którą miałam na ustach. Obrysowuję usta i rozcieram granicę konturówki do środka. Przechodzę do aplikacji pomadki, nakładam ją na środek ust i zacieram granicę.
Tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Czekam na Wasze komentarze, opinie, a paletę Supermodel gorąco polecam.